Dzisiaj przyjrzymy się niektórym z najbardziej zagadkowych i fascynujących odkryć w historii. Od bizantyjskich reliktów ukrytych w Jerozolimie po tajemniczy japoński miecz ceremonialny zanurzymy się w artefaktach, które podważają przekonania o przeszłości. Zacznijmy. Numer 1. Tunel Eupalinos. Nasze kolejne odkrycie nazywa się tunel Eupalinos, choć dokładniejsze byłoby opisanie go jako akweduktu, a nie tunelu. To niesamowite osiągnięcie starożytnej konstrukcji ma prawie dokładnie 1036 metrów długości i rozciąga się na górę Castro na Samos w Grecji. Ręczne wyrzeźbienie tunelu tej wielkości byłoby trudną pracą 2600 lat temu, niezależnie od tego, jak zostało to zrobione. Tym jednak, co wyróżnia ten tunel, jest to, że jest to drugi w historii tunel, o którym wiadomo, że został wykopany jednocześnie z obu końców, przy zastosowaniu podejścia opartego na geometrii. Znaczenie tunelu jest tak duże, że znajduje się on zarówno na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO, jak i Międzynarodowym Zabytku Inżynierii Lądowej. Znamy pełną historię tego tunelu, bo na szczęście Herodot obszernie o nim pisał. Herodot wychwalał Samian za zbudowanie trzech największych osiągnięć inżynieryjnych w świecie greckim, z których jednym był tunel Eupalinos. Ocenił, że ma 1,6 km długości, 2,4 m wysokości i 2,4 m szerokości, a pod każdym względem jest bardzo blisko. To dzięki Herodotowi znamy nazwisko inżyniera odpowiedzialnego za to imponujące dzieło, Eupalinos, syn Naustrofosa. Numer 2. Relikwiarz Świętego Ciernią. Relikwiarz Świętego Ciernią to jeden z najwspanialszych elementów konstrukcji metalowych, jakie można zobaczyć, chociaż historycy nie są pewni, kto go stworzył. Uważa się, że został wykonany około 1390 roku na zlecenie Jana, księcia Bery, aby pomdrugeścić rzekomą relikwię korony cierniowej. Jest to jedno z głównych dzieł złotnictwa powstałych dla dworów rodziny królewskiej Walezjuszy i jedno z nielicznych, które zachowały się do dziś. Medalion jest wykonany ze złota i ozdobiony luksusowymi perłami i klejnotami, a także 28 trójwymiarowymi figurkami z białej emalii. Na jej froncie przedstawiony jest sąd ostateczny, na którym znajduje się Trójca Święta oraz święci czuwający nad zmartwychwstaniem. Poniżej tych postaci znajduje się długi cierń, który podobno pochodzi z korony noszonej przez Chrystusa na krzyżu. Z tyłu relikwiarza znajdują się drzwiczki, które otwierają się, ukazując otwór, w którym prawdopodobnie przechowywana była inna relikwia. Dzieło to zostało okrzyknięte jednym z największych osiągnięć średniowiecznej hutnictwa europejskiego. Numer 3. Napierśnik Ksercesa. W tym filmie obiecaliśmy wam złote skarby, więc spójrzmy na napierśnik Ksercesa. Został tak nazwany, ponieważ został znaleziony w grobowcu z czasów punickich w pobliżu Kserces w Tunezji w 1909 roku.
Chociaż może wyglądać jak piękny przedmiot dekoracyjny, w rzeczywistości jest częścią kamizelki kuloodpornej, a konkretnie kirysem. Eksperci szacują, że ma on około 2300 lat i że został wykonany przez włoskich rzymskich okupantów południowych Włoch. Najbardziej prawdopodobnym wyjaśnieniem znalezienia go w Tunezji jest to, że należał do wojownika, prawdopodobnie wysokiej rangi, któremu Hannibal dowodził podczas II wojny punickiej, między 211 a 203 rokiem przed naszą erą. Jednak nie wszyscy eksperci i historycy zgadzają się z tą opinią. Dzieje się tak częściowo dlatego, że grobowiec, w którym go znaleziono, jest typowy dla ówczesnej Tunezji, co sugeruje, że pochowana osoba nie była osobą z zewnątrz. Ponadto niektóre inne artefakty znalezione w grobowcu pochodzą sprzed I wojny punickiej, więc dokładne pochodzenie napierśnika pozostaje tajemnicą. Jedyną rzeczą, co do której eksperci wydają się być zgodni, jest niewątpliwe piękno. Numer 4. Kamienna twarz. Latem 1919 roku rolnik Tom Giddens podczas pracy na swoim polu w hrabstwie Sampson w Karolinie Północnej w Stanach Zjednoczonych poczuł, że jego pług uderzył w coś twardego. Po zbadaniu odkrył mocno zerodowaną kamienną twarz. Giddens od razu wiedział, że znalazł coś ważnego, choć nie do końca rozumiał jego historyczne znaczenie. Dlatego zdecydował się wezwać ekspertów. Jednak oni też nie byli w stanie udzielić wielu odpowiedzi. Rozmiar jest duży, ma prawie 60 cm szerokości od ucha do ucha i około 90 cm od czubka głowy do brody. Wykonany jest z piaskowca, co utrudnia jego datowanie, gdyż materiał ten ze względu na swoją miękkość szybko ulega erozji. Oznacza to, że mógł zostać wyrzeźbiony zaledwie 100 lat temu lub mieć ponad 1000 lat. Archeolodzy mogliby lepiej oszacować jego wiek, gdyby projekt był znajomy, ale tak nie jest. Nic podobnego nie znaleziono wcześniej w Karolinie Północnej ani w jej okolicach. Numer 5. Skarb starożytnych rzymskich monet. W maju 2022 roku przyjaciele i wykrywacze metali Dave Allen, Nick Ray i Robert Ebbett wyruszyli na biwak i wyprawę detektywistyczną do miejsca w Wiltshire w Anglii. Ku swemu zdumieniu tuż pod obozem odkryli skarb 161 starożytnych rzymskich monet. Monety pojawiły się zaledwie 6 kroków od miejsca, w którym rozbili namioty, na polu niedaleko starego miasta Pewsey. Jest zbyt wcześnie, aby dokładnie określić, ile monety mogą być warte, ale można bezpiecznie założyć, że wycena będzie szacowana na dziesiątki tysięcy dolarów. Znaczna część wartości pochodzi z pojedynczej rzymskiej monety krzemionkowej, która ma około 1600 lat i jest niezwykle rzadka.
W skarbie znajdują się inne monety krzemionkowe oraz monety milenijne, z których wszystkie zostały wybite w latach 340-402. Monety są w stanie niemal menniczym, wiele z nich jest w lepszym stanie niż monety, które prawdopodobnie nosisz w kieszeni, torebce lub torebce. Jest wysoce prawdopodobne, że nowo wybite monety zostały celowo zakopane w ostatnich latach obecności Cesarstwa Rzymskiego w Anglii przez obywateli pragnących chronić swoje bogactwo przed saksońskimi najazdami. Numer 6. Złote dziecko. Mumia niedawno zbadana w Egipcie została nazwana Złotym Chłopcem ze względu na zawartość bandaży. Być może bardziej właściwe byłoby nadanie mu przydomka chłopca amuletu. Nadal nie znamy imienia chłopca, ale wiemy, że w chwili śmierci był nastolatkiem i pochodził z bardzo zamożnej rodziny. Pokryty był paprociami i miał złotą maskę na twarzy, od której wziął swój przydomek. Mumię odkopano gdzieś w południowym Egipcie w 1916 roku, a następnie przechowywano w piwnicy Muzeum Egipskiego w Kairze, bez pokazywania publiczności. Może się to teraz zmienić po skanowaniu przeprowadzonym w styczniu 2023 roku, które ujawniło obecność aż 49 amuletów ukrytych na jego osobie i wokół niego. Należą do nich złoty skarabeusz w kształcie serca umieszczony w jego klatce piersiowej i solidny złoty amulet w kształcie języka w ustach. Starożytni Egipcjanie wierzyli, że amulety zapewniają ochronę i korzyści osobom w zaświatach. Najwyraźniej rodzina chłopca uważała, że potrzebuje większej ochrony niż większość. Uważano, że chrząszcze sercowate uciszają serce w dniu sądu, aby nie wypowiadało się źle o zmarłym. Być może uznano to za potencjalny problem. Numer 7. Miecz siedmiu gałęzi. Artefakt ten znany jest jako miecz siedmiu gałęzień, chociaż można go również nazwać Shichishito. Legenda głosi, że ten ceremonialny miecz został podarowany władcy prowincji Yamato w Japonii przez króla Baekje na terenach dzisiejszej Korei Południowej. Musiała istnieć już w roku 720, skoro wspomniano o niej w Nihon Shoki, znanej również jako Kroniki Japonii, która została ukończona w tym roku. Z tekstu wynika, że nadano go w piątym roku panowania cesarzowej Jingu, choć jest to liczba niemal mityczna, zatem żadnej daty związanej z jej rzekomym panowaniem nie można uznać za wiarygodną. Niezwykły miecz ma prawie 1,21 m długości i jest wykonany z żelaza, z sześcioma wypukłościami wystającymi z centralnego ostrza niczym gałęzie. Uważa się, że jest tak cenny, że nie jest wystawiany publicznie i zamiast tego jest bezpiecznie przechowywany w sanktuarium Isonokami w prefekturze Nara. Napis na boku miecza tłumaczy się następująco: w południe 16 dnia 11 miesiąca 4 roku THA miecz został wykonany ze stali hartowanej 100 razy. Miecz ten odpycha 100 żołnierzy wroga i jest przyznawany Lord Duke, stworzony przez szczęście.
To wyraźnie wskazuje, że był to prezent, jednak nadal nie jest jasne, kto go dał i kto otrzymał. Numer 8. Odkrycie w sadzie wiśniowym w Szwajcarii. W 2015 roku w sadzie wiśniowym w Szwajcarii odkryto 4166 monet z brązu i srebra, które zostały zakopane około 1700 lat temu. Monety ważyły 15 kg. Znalazł je miejscowy rolnik, gdy zobaczył coś błyszczącego w stercie ziemi. Kilka miesięcy wcześniej w pobliskiej wiosce odkryto osadę rzymską, więc rolnik pomyślał, że monety mogą być z nią powiązane i skontaktował się ze służbami archeologicznymi. Lokalne służby archeologiczne uznały ten skarb za największe znalezisko monet w historii Szwajcarii. Niektóre monety pochodzą z roku 274 NC za panowania cesarza Aureliana i inne z roku 294 NC za panowania cesarza Maksymiana. Szwajcarski archeolog Georg Matter, który pracował przy wykopaliskach, powiedział, że to, co odkryli w ciągu pierwszych 3 dni, przeszło ich najśmielsze oczekiwania. Numer 9. Monety wikingów w Belfaście. W maju 2016 roku poszukiwacz skarbów Brian Morton odkrył dwie niezwykle rzadkie srebrne monety wikingów w pobliżu zamku Newcastle w Irlandii. Było to pierwsze tego typu znalezisko w Irlandii Północnej, poza kilkoma monetami znalezionymi w innych miejscach na wyspie. Morton szukał monet za pomocą wykrywacza metalu, nie szukając niczego szczególnego. Monety te krążyły na wyspie Men i prawdopodobnie w Szkocji w XI wieku. Zawierają 93% srebra. Uważa się, że mogły pojawić się w te rejony w wyniku inwazji wikingów na pobliski klasztor Magera, a może w wyniku handlu lub strategicznego połączenia wyspy Men z południowo-wschodnim Ulsterem. Były kustosz muzeum w Ulsterze spekuluje, że ktoś przechodzący mógł upuścić monety, co wydaje się bardziej prawdopodobne niż teoria celowego zakopywania. Przed najazdem wikingów główną walutą w Irlandii było srebro. Monety przesłano do British Museum w celu niezależnej wyceny, a pieniądze z aukcji zostaną podzielone pomiędzy Mortona i właściciela gruntu, na którym je znaleziono. Numer 10. Kosmiczne monety. Podczas remontu domu w Egipcie znaleziono zestaw monet przedstawiających głowę kosmity i statek kosmiczny. Jedna z monet przedstawia łysą głowę z wielkimi oczami, wyglądającą jak kosmita. Na odwrocie jednego z nich widnieje napis w języku łacińskim, tu przy dobrej pogodzie. To doprowadziło niektórych ludzi do przekonania, że monety są dowodem na to, że kosmici odwiedzili Ziemię tysiące lat temu. Pojawiają się jednak pytania takie jak, gdyby kosmici stworzyli te monety, dlaczego mieliby rozmawiać ze starożytnymi Egipcjanami po łacinie?
Dla innych te tajemnicze monety są po prostu próbą zdyskredytowania historii rzekomych kontaktów z kosmitami. Litery otaczające głowę kosmity wydają się być napisane po grecku. Dodatkowo XVII-wieczny francuski żeton liczący, który również ma kulisty kształt, przypomina latający spodek, co skłoniło niektórych do porównania go z biblijnym kołem Ezechiela, wierząc, że ta biblijna historia opisuje spotkanie z UFO. Chociaż wielu jest sceptycznych, inne teorie sugerują, że niektóre z tych monet mogą być przykładami niklowych włóczęgów, zjawiska polegającego na modyfikowaniu zwykłych monet przez artystów nietypowymi wzorami. W połowie XVIII wieku zaczęto modyfikować wizerunki na monetach wykonanych z miękkich metali. Amatorzy w USA nagrali na przykład kobietę siedzącą na toalecie. Najpopularniejszą monetą z tymi modyfikacjami była miedziana moneta Buffalo. Ludzie, zwłaszcza włóczędzy, którzy podróżują pociągiem, często używali tych monet do wykonywania kreatywnych nadruków. Numer 11. Rzadka złota moneta w Galilei. W marcu 2016 roku Lori Ramon podczas wędrówki z przyjaciółmi w Galilei zobaczyła coś jasnego. Była to moneta z wizerunkiem cesarza Augusta, która ma około 2000 lat. Moneta została wybita w roku 107 NEC po zniszczeniu świątyni jerozolimskiej przez Rzymian, przez cesarza Trajana, w ramach serii upamiętniającej jego poprzedników. August rządził od 27 roku przed naszą erą c do 14 DC, a po jego śmierci uznano go za bóstwo. W rzeczywistości moneta przedstawia go jako boskiego Augusta. Moneta ta jest niezwykle rzadka, na całym świecie jest tylko jeden podobny. Limon, który mieszka w Kibuku w północnym Izraelu, przekazał monetę izraelskiemu urzędowi do spraw starożytności. Nikt nie wie, jak znalazł się we wschodniej Galilei. W swoim czasie był zbyt cenny, aby można go było używać w codziennych transakcjach, jak gdyby dziś za napój gazowany płaciło się 100-dolarowym banknotem. Uważa się, że mogła stanowić część większej kolekcji, jednak w okolicy nie znaleziono żadnych innych monet. Numer 12. Zakrzywiona szabla. W czerwcu 2022 roku archeolodzy znaleźli zakrzywioną szablę w miejscu ufortyfikowanego klasztoru chrześcijańskiego w północnej Grecji. Jednak szabla nie jest pochodzenia greckiego, eksperci są niemal pewni, że jest to przedmiot turecki i przypuszczają, że mógł należeć do pirata. Taka broń jest bardzo rzadkim odkryciem, ponieważ żelazo, z którego jest wykonana, zwykle całkowicie rdzewieje w ciągu kilku stuleci. Ostrze to jest pozostałością po najeździe na klasztor, który miał miejsce w XIV wieku. Zakrzywiony kształt ostrza nasuwa historykom przypuszczenie, że mogło ono należeć do pirata, ponieważ wiadomo, że zakrzywionych, jednosiecznych ostrzy używały grupy pirackie, ale prawie nikt inny. Klasztor, o którym mowa, to klasztor Agios Nikolaos w Chrysokamere, nazwany na cześć miejscowego świętego.
W XIV wieku szabla została splądrowana co najmniej trzykrotnie i prawdopodobnie nigdy nie uda się ustalić, który z tych grabieży spowodował pozostawienie szabli. Wieża klasztorna byłaby znacznie wyższa niż jej obecna wysokość wynosząca wówczas 4,86 metra, a otaczała ją ściana ze skał granitowych o grubości 1,83 metra. Niestety nie uchroniło to klasztoru przed ostatecznym zniszczeniem przez pożar. Morfina. Skarb Saddle Ridge. W 2014 roku w Kalifornii para spacerująca z psem po swojej posesji zauważyła zardzewiałą puszkę wystającą ze wzgórza. Odkopali ją kijem i zabrali do domu. Kiedy wrócili na wzgórze, znaleźli więcej puszek, ale interesująca była nie historia puszek, ale to, co zawierały. Wewnątrz znajdowały się złote monety z lat 18, 47, 18, 94 o łącznej wartości 11 milionów dolarów. Pojedynczą monetę wyceniono na 15 tysięcy dolarów, a drugą na 1 milion dolarów ze względu na jej rzadkość. Kolekcja zawierała złote monety o wartości 5, 10 i 20 dolarów, które były zakazane w Kalifornii do lat 70. XIX wieku, dzięki czemu monety sprzed tego czasu były niezwykle cenne. Większość monet była w idealnym stanie, gdyż najwyraźniej zakopano je tuż po wybiciu w mennicy. Numizmatyk zajmujący się sprzedażą skomentował, że większość z nich została wybita w mennicy San Francisco. Chociaż nie jest jasne, kto ukrył monety ani w jaki sposób dotarły do tej posiadłości, istnieje kilka teorii. Niektórzy sugerują, że monety należały do znanych przestępców, takich jak Black Bart czy Jesse James, jednak żadna z tych teorii nie została potwierdzona. Numer 14. Horda Hoxne'a. W listopadzie 1992 roku zaginiony młotek doprowadził do odkrycia, które zadziwiło historyków i poszukiwaczy skarbów w mieście Hoxne w hrabstwie Suffolk w Anglii. Mężczyzna imieniem Derek Loss korzystał z wykrywacza metalu, aby znaleźć zagubiony młotek przyjaciela. Jednak zamiast młotka Los odkrył coś znacznie cenniejszego – skarb Hoxne'a. Nie była to tylko garść monet czy kilka zardzewiałych artefaktów. Skarb Hoxne to ogromna kolekcja ponad 15 tysięcy rzymskich złotych i srebrnych monet, biżuterii i srebrnej zastawy stołowej. Jest to jeden z największych i najcenniejszych rzymskich skarbów, jakie kiedykolwiek odkryto w Wielkiej Brytanii. Sama ilość i jakość przedmiotów znalezionych w skarbie jest zdumiewająca. Uważa się, że skarb pochodzący z końca IV lub początku V wieku naszej ery został zakopany w celu bezpiecznego przechowywania, prawdopodobnie podczas niestabilności politycznej i zmian społecznych, gdy Cesarstwo Rzymskie upadło. Skarb obejmuje misternie zaprojektowane bransoletki, pierścionki, łyżki, a nawet pieprzniczki, ukazujące wysoki poziom rzemiosła w czasach rzymskich. Odkrycie skarbu Hoxne nie tylko wzbogaciło naszą wiedzę o rzymskiej Wielkiej Brytanii, ale także zmieniło przepisy dotyczące poszukiwania skarbów w Anglii.
Ich odkrycie doprowadziło do uchwalenia ustawy o skarbie z 1996 roku, która umożliwiła bardziej systematyczne zgłaszanie i katalogowanie takich odkryć. Skarb, obecnie mieszczący się w British Museum, służy jako olśniewające okno na przeszłość, ukazując bogactwo, sztukę i życie codzienne Rzymian w Wielkiej Brytanii. To uderzające przypomnienie o skarbach, które można ukryć i czekać na ponowne odkrycie, nawet w najzwyklejszych miejscach, takich jak błoto na polu w Suffolk. Numer 15. Ogromny skarb w Hiszpanii. W kwietniu 2016 roku pracownicy budowlani w andaluzyjskim mieście Toumars w prowincji Sewilla odkryli 19 amfor zawierających rzymskie monety z brązu. Amfora to rodzaj rzymskiego dzbana. Pracownicy znaleźli skarb podczas kopania rowów w celu zainstalowania przewodów elektrycznych w parku. Monety ważyły ponad 590 kg i pochodziły z III wieku naszej ery. C. Rozmiar znaleziska jest spektakularny. Ana Navarro, dyrektor Muzeum Archeologicznego w Sewilli, wspomniała, że każda amfora ważyła tak dużo, że żadna osoba nie była w stanie jej poruszyć. Podczas kopania rowów rozbito 10 dzbanów. Wstępna hipoteza jest taka, że monety miały służyć do płacenia podatków na rzecz Cesarstwa Rzymskiego. Wszystkie monety były w doskonałym stanie, zostały niedawno wybite przed zakopaniem i nigdy nie były w obiegu. Przed wznowieniem pracy podjęto środki ostrożności, aby sprawdzić, czy w okolicy nie znajdują się inne ukryte skarby.